Dzień dobry, proszę Państwa. Akurat daliście mi na mailu Narodowej Antypsychiatrii pytanie, więc pytania, więc odpowiadam. Czemu organizacja się nazywa Narodowa Antypsychiatria? No, to jest po prostu organizacja narodowa antypsychiatryczna. Narodowo, czyli jest przeciwko aborcji, przeciwko L B G T i, i bardziej z ideą narodowo-nacjonalistyczną. No, antypsychiatryczne, do tego antypsychiatria, bo antypsychiatryczne poglądy. Czy pan, czy pana organizacja jest za zamknięciem szpitalów psychiatrycznych? Tak. Bo one są nieprzydatne, coraz więcej ludzi wariuje. Nic się na dobrze nie dzieje, jest coraz gorzej. Ludzie się tam zarażają na zachodzie. Szpitale są po prostu zarażone koronawirusem i tak dalej. Jeszcze inne sprawy. Czy pan jest za zakazem psychotropów? Tak, dlatego że ludzie po nich wariują. Nie możecie tego zrozumieć, że ludzie po nich wariują. Eee, przykład prezydenta Gdańska. Eee, przykład e, morderców i tak dalej, różnych. Możemy wymieniać od A do Z. Eee, co trzeba zrobić, żebyście wreszcie ludzie zrozumieli, że psychiatria nie działa i to, co się dzieje, to po prostu doprowadziło do tego, że właśnie ludzie nie żyją. Eee, sporo osób nie żyje od tego, że bierze psychotropy i tak dalej. To jest, to jest legalny narkotyk, można by tak powiedzieć. Można by powiedzieć, że właśnie dużo osób chce usprawiedliwiać to wszystko, bo tak i tak. No, mogę tak to powiedzieć, że leczenie kogoś um, psychotropami i zasypianiem, to zawsze człowiek niewyspany będzie bardziej wkurzony niż taki po prostu e, wys, e, wyspany. Czy pan jest... Kolejne pytanie teraz będzie. Czy pan jest za zakazem zawodu psychiatry i psychologa? Psychiatry tak, psychologa nie wiem. To nie wszystko ode mnie zależy. <clears throat> Wszyscy mówią, że, że są, e, że jest taki problem z tym, że po prostu jest tak, że coraz bardziej psychiatrzy wariują. Biją ludzi, atakują i tak dalej. Znęcają się i palą. Głupa.
No niestety tak jest po prostu. Psychiatrzy naprawdę nie znają się e, na tym, co robią. Tak naprawdę. I często mówią, że oni są profesorami, a nimi nie są. Więc to właśnie to udowadnia, że oni po prostu nie wiedzą, co czynią, nie znają konstytucji. Są lekarze bez granic. Nikt, nikt nie uczestniczył w lekarzach bez granic. I tutaj tak. Po psychiatryku człowiek zwariuje, po psychotropach człowiek zwariuje. Ile mamy morderstw i zabójstw? Bardzo sporo. Można to wytłumaczyć bardzo pięknie. Po prostu. Jak to będzie długo wyglądało, że ludzie się wreszcie e, będą umierać. Czy pana organizacja jest za zatrzymaj aborcję? I dlaczego? Tak. E, a dlaczego? Jesteśmy za tym projektem, bo chorzy psychicznie nie mogą też zostać zabici, bo są tak zwani chorzy psychicznie i ten i płód może być chory psychicznie, a to jest eugenika. Jeżeli zakażemy całkowicie aborcji teraz, to nie będzie tak, że choroba psychiczna i tak dalej. Można wszystko chorobą psychiczną. Można wszystko, że sobie kobieta rady nie da. Dlatego całkowity zakaz aborcji by się przydał. Po prostu. Hmm, co ja mogę jeszcze powiedzieć? No uczcie się. Bo psychiatria, jak widać, rozmawiam z takimi psychiatrami, oni nawet nie znają zasad konstytucji, nie wiedzą, co to jest konstytucja, tak naprawdę nic nie wiedzą i jedynie co wiedzą, to nic. Nie skończyli szkoły tak naprawdę, nie mają wiedzy. Oni nawet nie znają polskiej konstytucji. Jąkają się, masakruje się ich dalej. Nie są lekarze bez granic, czy jakichś innych ten. To, ten, to jest okropne, no, lub nawet innych w wolontariacie lekarskim. To są po prostu chorzy ludzie i... Znaczy, sami lekarze bez granic, to ja nie wiem, czy to też jest dobry pomysł, ale, ale wolontariat też tutaj utrzymują w Polsce, więc chwała im za to. Po prostu ja tak mówię. Psychiatrzy po prostu muszą uświadomić to sobie, że oni źle robią. Dlatego, że jeżeli tak dojdzie do takich sytuacji, to co są, że są awantury, że są ciągłe ten, że z powodu tego, że osoba bierze psychotropy, jest zamykana w psychiatryku, wariuje, to będzie to tak zawsze. My musimy wiedzieć o jednym, że nie wolno doprowadzić do tego, żeby ten, żeby dochodziło do czegokolwiek. Zniszczenie.
Ja mówię tak szczerze, można wszystko doprowadzić, żeby, żeby po prostu nie było takiej sytuacji, jaka jest teraz. Po prostu. No co, no. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Mm, tak naprawdę mam nadzieję, że ta psychiatria zostanie zakazana raz, a dobrze i wtedy ludzie będą bardziej normalni, nie jak teraz. Ciągle awanturniczy i tak dalej. Po prostu co psychiatria osiągnęła? Ból i cierpienia. Nic więcej. Po prostu, nie wiem, jakichś psychiatrów, którzy się nie znają na konstytucji. Yy, pacjenci, którzy mogą wszystko robić, mogą zabijać ludzi i tak dalej. Mogą naprawdę nic nie osiągnąć i to przez nich. I zobaczycie, że za parę lat to będzie najgorzej, bo po prostu będziemy mieli ludzi, którzy po prostu nie wiedzą nic. A jeżeli się zakaże psychotropy, zamknie się psychiatryki i skaże się tych psychiatrów, to będzie wszystko dobrze. Zobaczycie, że będzie spokój i cisza. I będzie po prostu jak najlepiej w Polsce. No dobra, proszę Państwa, z powodu tego, że YouTube nie może mi dać na żywo i zablokował oczywiście, proszę komentarze pod filmem, em, gdziekolwiek, jeżeli to będzie temat związany z tym, to na pewno będzie nakręcony. No to do usłyszenia, dajcie lajki, komentarze są najważniejsze i subskrypcje. Dziękuję za każdą subskrypcję. Do usłyszenia i do zobaczenia.